A może uda się dzisiaj odkryć Amerykę? Dzisiaj poznajemy idiom troszeczkę inaczej, troszeczkę odwrotnie, bo zawsze Wam podaję najpierw wersję angielską, potem wersję polską, a dzisiaj zrobimy od wersji polskiej, bo będziemy właśnie odkrywać Amerykę. Co tak to naprawdę oznacza? No, powiemy to wtedy, gdy chcemy wskazać, że ktoś myśli, że coś nowego odkrył, coś nowego, na jakiś nowy pomysł wpadł, a potem się okazuje, że ten pomysł już dawno został odkryty, już dawno został, em, em, ktoś na niego wpadł i już został zrealizowany i no to już tak naprawdę po ptakach, o, kolejny idiom nam się przypomniał w tej chwili. No i jak to odkryć tę Amerykę? A właśnie kto to odkrył tę Amerykę? No właśnie nikt nie wie, tak? Czy to był Kolumb, czy to byli Wikingowie, czy to byli jeszcze inni, no bo jeszcze tak naprawdę to nam nie odkryli tej Ameryki, <laughs> tak naprawdę kto ją odkrył, no ale już bez żartów. Wracając do meritum, po angielsku ten idiom to reinvent the wheel, czyli dosłownie odkryć na nowo koło. Jeśli mielibyśmy spojrzeć na etymologię tego idiomu, no to nie ma co doszukiwać się, bo tu chodzi o tak naprawdę to koło, które kiedyś jak odkryto, no to już doszło to do perfekcji. Wiadomo, że to koło się kręci, wprawia coś innego w ruch, prawda? No i każdy następny projekt i tak musiał pokłonić się temu, kto wytworzył to koło, no i już na nowo nic nie wymyślił. Reinvent the wheel to tak naprawdę nie odkryć, ale jakby wynaleźć na nowo koło, a my po polsku nie wynajdujemy niczego na nowo, tylko odkrywamy Amerykę. Bardzo podobne idiomy, które tak naprawdę są w użyciu. No, czas na jakiś przykład użycia tego idiomu. Mogłoby to wyglądać następująco. Two people, let's say that it's in the classroom, uh, John and Mike are talking to each other because uh, they are um, trying to solve some problems because the teacher has asked them to do some uh, task. Uh, and finally, John uh, is saying, oh yes, I know uh, how to do this uh, exercise. We can uh, add these two numbers and uh, uh, we have uh, the results. And Mike has just uh, wants to say, oh, you've just reinvented the wheel. Everyone knows the answer, but we don't know how to do it actually.
Okay, let's try something else. No właśnie, to by było coś takiego. Jeśli macie jakieś inne przykłady do użycia tego idiomu, no to jak najbardziej Was zapraszam do e, komentowania, do podzielenia się tym wszystkim na naszych social mediach. E, Zapraszam Was na Facebooka, na Instagrama, tam zawsze coś dodatkowego się dzieje lub jakieś fajne ciekawostki, obrazki plus e, jakieś memy, także do, do tego na pewno Was nie muszę zachęcać, bo zawsze można się trochę i pośmiać e, i oprócz tej nauki niech będzie nam wesoło. Do zobaczenia następnym razem. Cześć. Jest? Raz, dwa, trzy, osiem, dziesięć. Jeśli chcecie się dowiedzieć, jak odkrywać Amerykę, to do zobaczenia właśnie na tym. Jeszcze raz. Odkryć na nowo koło, a my odkrywamy. Um, y, dzisiaj zrobimy od. Potem się okazuje, że ten wokoło, a my odkrywamy, tak naprawdę są czas na jakiś. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.